Marka Saints Row właściwie nigdy dotąd mnie nie interesowała. Zdawałem sobie sprawę, że gdzieś tam istnieje taka seria, ale wydawało mi się, że jest to taki słabszy klon GTA i na tym kończyła się moja wiedza na temat świętych. Dziś, gdybym mógł cofnąć się w czasie, to strzeliłbym sobie z plaskacza za zestawienie trójki z Grand Theft Auto. Uwierzcie mi, to jak porównanie szachów do warcabów. Niby też gry planszowe, ale jednak inne. Na krótko przed premierą twórcy wrzucili do sieci demo, w którym mogliśmy tylko i wyłącznie stworzyć postać. Kreator był na tyle rozbudowany i oferował tak spore możliwości, że zacząłem przeczesywać informacje na temat Saints Row i od tamtej pory tylko odliczałem czas do premiery. A gdy już dorwałem grę, niczym jakiś no-life przesiedziałem bite 7 godzin przed monitorem bez żadnych przerw. A oderwałem się tylko z tego względu, że musiałem odstąpić komputer. To jest naprawdę dla mnie coś niespotykanego, bo z reguły po 2 godzinach grania już mam dosyć. Gra zaczyna się z grubej rury, czyli od napadu na bank, który nie do końca idzie po naszej myśli. Ale uwierzcie, że to, co się dzieje podczas niefortunnego skoku, to zaledwie przystawka do dania głównego. Przynajmniej w porównaniu z tym, co czeka nas w dalszej części przygody świętych. Bo co powiecie na bieganie nago po zażyciu narkotyków w klubie Sadomaso? Albo na przeniesienie się do wirtualnego świata w postaci muszli klozetowej? Ewentualnie na atak na naszą siedzibę przez stripteaserki myślnik zabójczynie? Brzmi co najmniej dziwnie, ale tutaj prawie każda misja jest mocno pokręcona i tym samym oryginalna. Ale ma to tylko swoje zalety. Raz, nie można narzekać na powtarzalność. Dwa, widoki i reakcje na nie bohaterów potrafią być zabawne.
Do I really want to know?
Oh, that? A little hobby of mine.
What the fuck?
I don't mean it like that. They're collectible. You're supposed to try and find them all.
That's a No, I'm not even going there.
Trzy, możemy nie jeden raz zdziwić się, przeżywając to, co przygotowali dla nas goście z Violition. Jak na grę z rodzaju piaskownicy mamy tutaj naprawdę dużo roboty. Na początek musimy stworzyć naszą postać, mężczyznę lub kobietę. Ograniczeniem jest chyba tylko tutaj nasza wyobraźnia. Możemy ponieść się fantazji i wykreować coś naprawdę pokręconego, jak na przykład zombie. I w tym momencie nie żartuję. Natomiast świetnym zagraniem ze strony twórców jest to, że mamy do wyboru 3 zestawy głosów dla każdej z płci, plus jęki i buczenia dla wcześniej wspomnianego zombie. Osobiście byłem niesamowicie pozytywnie zaskoczony takim zagraniem, gdyż kwestii mówionych jest od groma. Podczas każdej scenki filmowej nasza postać odzywa się, a to pozwala na zżycie się z bohaterem i jakąś taką identyfikację jego lub jej. A dialogi są często barwne i powodują uśmiech na twarzy.
Postacie są na tyle charakterystyczne, że nie sposób o nich zapomnieć. Wielki mięśniak, który nadrabia nie tylko siłą, ale i wysoką inteligencją, Shaundi, niewyparzona dziewczyna nie zastanawiająca się nad konsekwencjami swoich działań ani słów, albo Alfons wypowiadający się z pomocą modulatora głosu, co brzmi, jakby urwał się z popowej piosenki dla nastolatek.
A lot of people
Usłyszymy tutaj m.in. Daniela Day Kima, Hulka Hogana czy znaną i lubianą Sashę Grey. W grze posłuchamy również około 10 stacji radiowych z muzyką klasyczną, rapem, rockiem czy różnymi elektronicznymi kawałkami. Jest tego dużo i zapewne usłyszycie tutaj znane przez siebie, jak i wielu innych piosenki. Gdy już dopieścimy detale i ubierzemy naszego Sima, możemy poznać ogromne możliwości miasta Seaport. Pierwsza sprawa to punkty szacunu, czyli tutejsze punkty doświadczenia, które dostajemy za wykonywanie zadań, zabijanie czy jakieś inne efektowne akcje. Wskakując na kolejny poziom, odblokowujemy umiejętności, które możemy kupić za kasę. Mamy możliwość zwiększenia zdrowia, wydłużenia paska sprintu czy powiększenia ilości przechowywanej amunicji, albo nawet usprawnienia członków naszego gangu. Potrzebne pieniądze zdobędziemy, wykupując nieruchomości, wykonując zadania poboczne i główne, albo przejmując tereny spod władzy innych gangów. I tutaj znów dochodzimy do kolejnej rzeczy, czyli tak zwanych side questów. Nasi znajomi nie jeden raz będą potrzebowali pomocy, albo będą chcieli wystawić nas na próbę. Eskorty, wyzwania ze strzelaniem do maskotek w zwariowanej grze psychopatycznego doktora, wyłudzanie pieniędzy z ubezpieczenia czy hakowanie komputerów w wirtualnych wyścigach.
So I drive around and hit stuff?
A to i tak garść z wielu zleceń niezwiązanych z główną linią fabularną.
Pretty good at
Gra ani na chwilę nie daje odetchnąć, bo naprawdę jest co robić i każda minuta w Saints Row to przysłowiowa jazda po bandzie. Dobrym patentem okazał się interfejs w postaci komórki, która pozwala na szybkie zaznaczenie celu na mapie, wybranie misji, przejrzenie statystyk oraz osiągnięć i tym podobne. Jest to cholernie wygodne, bo dzielą nas z reguły dwa kliknięcia od tego, co chcemy w dowolnej chwili sprawdzić. Niestety tutaj jednak niespecjalnie spisuje się GPS, który często prowadzi nas przez dłuższą drogę, niż sami moglibyśmy wybrać i zdarzało się, że olewałem po prostu zalecaną mi trasę. Bo zamiast jechać prosto i raz skręcić w prawo, nawigacja kierowała mnie przez poplątaną sieć ulic. Teoretycznie możemy odkrywać skróty, które są aktualizowane przez system nawigacji, jednak sam nie zauważyłem, aby problem się rozwiązał dzięki temu. Za pomocą wielu przydatnych zabawek możemy siać zniszczenie. Karabiny, strzelby, pistolety, granaty, wyrzutnie rakiet, znane z Modern Warfare pociski Predator, kije baseballowe, śmiercionośne, ogromne, fioletowe dildo.
You ain't lost a step.
Początkowo bałem się, że strzelanie do przeciwników nie przypadnie mi do gustu. Nie lubię, gdy jestem zmuszony wpakować w delikwenta kilkanaście kulek, aby posłać go do zaświatów. Na szczęście po raz kolejny Saints Row pokazał się od bardzo dobrej strony, bo celny strzał w głowę jest skuteczną metodą na uciszenie niemilców. Zwrócę uwagę, że walki są intensywne i dynamiczne, potrafią być wymagające i dają ogromną satysfakcję. Czuć swego rodzaju siłę broni, gdy pociągamy za spust albo gdy granat rozrzuca przeciwników na wszystkie strony. Dodatkowo mamy wpływ na nasze uzbrojenie. W odpowiednich punktach sklepowych możemy czteropoziomowo ulepszać nasze cacka w większe magazynki czy lepsze celowniki. Poza arsenałem modyfikacjom możemy poddać również pojazdy i dostosować je do naszych indywidualnych potrzeb lub wizji.
Doesn't have to organize something on this scale.
Zmiana karoserii, opon, spoilera, maski, zderzaka.
I don't think they're just targeting us. They called them in. Worry about that later.
Nie wiem, czy stworzycie tutaj wóz swoich marzeń, ale możecie być naprawdę blisko.
Right now, I'm a
Zapomniałbym wspomnieć, że w grze pokierujemy samochodami, odrzutowcami, łodziami, motorami czy helikopterami. Grafika Saints Row raczej nie zachwyca, ale też nie ma się ochoty przez nią walić głową w blat biurka. Przez charakterystyczną mgiełkę i odbicie światła przypomina trochę GTA 4. Otoczenie jest jakby miękkie i nieostre, jeśli wiecie, co mam na myśli. Świetnie wyglądają tutaj przede wszystkim dynamiczne warunki pogodowe. Majestatyczny wschód słońca, pochmurna noc, deszczowy wieczór. Taka dość częsta zmiana kolorystyki wpływa bardzo dobrze na odbiór gry, bo nie jesteśmy przez to narażeni na monotonię. Do gustu przypadł mi spory wachlarz animacji postaci i staranność, w jaką w nie włożono. Poruszanie się czy przeskakiwanie przez siatkę jest bardzo płynne i naturalne. Nawet oglądając zupełnie odjazdowe wsiadanie do samochodu, ma się wrażenie, że można by coś takiego zrobić w rzeczywistości, a nawet aż chciałoby się czegoś takiego samemu spróbować. Oprawa wizualna to ewidentnie nie ta sama liga co najnowszy Battlefield, co widać na pierwszy rzut oka.
Oh, not cool.
Zdarzają się też tutaj błędy techniczne, jednak one zamiast odejmować grze uroku, przez tą całą niepoważną otoczkę są po prostu komiczne. Pozwolę sobie wtrącić coś o spolszczeniu. Krótko, bez zbędnego gadania. Jest idealnie. Raz czy dwa zabrakło przetłumaczonej kwestii, ale jeśli chodzi o oddanie charakteru gry, to panowie tłumacze spisali się na medal. Nie ma tutaj ugrzecznień, które kompletnie zrujnowałyby pikantny i luźny klimat. Na szczęście nie pokuszono się o pełną polonizację, a dostajemy świetną wersję z napisami. W grze istnieje również tryb multiplayer. Mamy tutaj znany i lubiany tryb hordy, a także możliwość zabawy w kooperacji z innym graczem, gdzie możemy rozgrywać misje z głównej kampanii, tylko że z dodatkową osobą. Jest to fajne urozmaicenie. Sam chwilę pograłem z jakimś nieznajomym ze Steama i bawiłem się nawet lepiej niż w przypadku grania samemu. Jedna osoba na przykład kieruje pojazdem, druga ostrzeliwuje i na szczęście drugi gracz zawsze ma coś roboty.
Mam wrażenie, że nie powiedziałem o nowym Saints Row wszystkiego, albo wystarczająco dużo. Jest w tej produkcji ogrom zawartości, która ocieka kapitalną atmosferą, a moje słowa na pewno nie oddadzą tego, jak świetnie bawiłem się z tym tytułem. Niestety wydawca niezbyt dobrze zaplanował pojawienie się gry na półkach sklepowych. W gąszczu głośnych premier jak Modern Warfare, Battlefield, Skyrim, Saints Row po prostu ginie i prawie go nie widać. A szkoda, bo jak dla mnie jest to solidna produkcja, która bawi w najlepszym stylu. Ale dlaczego, mimo że wymieniłem tyle zalet, gra dostaje ocenę 8,5? Niestety nie jest to rewolucja w tym gatunku gier i poza zwariowaną otoczką nie dostajemy właściwie nic więcej, czego nie widzielibyśmy wcześniej. Nie jest to oczywiście wadą, ale nie pozwala mi wystawić większej noty. Nawet pomimo tego, że każdy element jest tutaj dopracowany i przemyślany. Jak dla mnie jest to jedna z najfajniejszych premier tego roku i cieszy mnie fakt, że Volition chyba już wie, do czego chce dążyć, odnalazł właściwą drogę dla serii Saints Row i mam nadzieję, że właśnie tą ścieżką podąży. Mówił dla Was Kerlik z Grasz24.pl.
Find something to shut off those alarms.